Cześć, witam Cię w kolejnym filmie z moich przygotowań do półmaratonu berlińskiego. Dzisiaj przedstawię Tobie moją rutynę taką potreningową, którą wykonuję zawsze, która bardzo pomaga mi w likwidacji napięć po biegu. Zapraszam, mam nadzieję, że się spodoba. Ok, pierwszą rzeczą, którą muszę powiedzieć, to to, że po zakończonym biegu, jak już skończę tak naprawdę właściwy trening, no to jeżeli jest na bieżni interwał, kończę go jeszcze jakimś takim rozbieganiem, uspokojeniem organizmu, no bo to jest tak naprawdę niezbędne. To myślę, że to jest podstawa, to każdy powinien wiedzieć. Kończę bieg, uspokajam organizm, no i wtedy, jeżeli jest to bieżnia, na siłowni jak jestem, no to wtedy schodzę sobie, rozkładam sobie maty i teraz tak, wykonuję sobie taki drobny masaż. Za chwilę pokażę też Tobie nagrania, żebyś wiedział, o czym mówię. Nie jest to nagranie perfekcyjne, to podkreślam, bo trochę mi kamera uciekła w czasie rozstawiania, nie chciałem nagrywać osób postronnych na siłowni, więc tak trochę mi uciekło to wszystko. Bynajmniej. Zaczynam od delikatnego masażu, obejmując sobie stopę i rotuję, rozciągam podeszwę stopy, delikatnie opracowuję sobie staw skokowy. Jest to taka rutynka, którą gdzieś tam kiedyś podejrzałem na bodajże YouTubie też i to mi fajnie pomaga, zwłaszcza te moje, już rozciąga mi te moje łydy, ten staw skokowy, także to jest bardzo fajna opcja. Drugą rzeczą, którą robię, no to od razu po, to jest taki no, masaż piłką do masażu, przejeżdżam sobie stopy. Tego dokładnie nie widać na nagraniu, bo uciąłem właśnie piłkę, no i ona jest taka standardowa, może być też piłka tenisowa, piłka do golfa, po prostu taka mała piłka, którą będziesz w stanie głęboko wjechać sobie w mięśnie. Kolejną rzeczą, którą robię zawsze i nawet zacząłem to robić też przed treningiem, czy to na wałku, czy ręcznie, to wjeżdżam delikatnie sobie kciukami, jednym lub dwoma nawet, w okolice właśnie piszczeli, między jedną a drugą stroną, tam wyczuwam też duże napięcia, więc po to to robię, żeby te napięcia zniwelować, zwłaszcza po biegu i później nie odczuwam takich dolegliwości napięć przez najbliższe tam 2 dni po samych biegach. To jest no bardzo ważna rzecz dla mnie, no bo łączę to z tymi treningami siłowymi, gdzie nie zawsze ta kostka jest stabilna, ten staw skokowy nie zawsze jest stabilny jak przy przysiadzie, jak wykonuję inne ćwiczenia, jak zakroki, jak przysiady bułgarskie, no to ta mobilność tego stawu skokowego jest niezbędna, a to spięcie tam przy piszczelach powoduje, że no ta mobilność stawu skokowego mi bardzo spada. No przy przysiadach też oczywiście, bo to tak ten Ruch w stawie skokowym musi być troszeczkę większy, nie robimy przecież przysiadu tak, tylko delikatnie pochylamy, wychodzi to kolano do przodu, więc ta mobilność w stawie skokowym musi być. No i to rozblokuje mi cały staw skokowy. Aha, wracając jeszcze do właśnie tego wjazdu między tam w okolicach piszczeli, no to czasami też wezmę piłką i przejadę piłką delikatnie, żeby też tam głęboko sobie wejść. Kolejną rzeczą, jaką robię, no to jest to rolowanie. Rolowanie łydek. Czasami też przejadę sobie delikatnie, jeżeli tam cały czas się wytwarza napięcie, ale ono jest zazwyczaj już rozbite po tym, jak jadę piłką. I roluję sobie łydkę. Raz jedną, raz drugą, to jest dla mnie podstawa. No i później w podporze o ścianę też rozciągam łydkę, tak, żeby wytworzyć napięcie przy stawie skokowym, tam przy achillesach, w tych rejonach, żeby rozciągnąć. Jak czuję napięcie, no to przytrzymam chwileczkę, to się fajnie rozciągnie, to też widać na wideo. Jeżeli chodzi o rozciąganie takie dłuższe, potreningowe, no to nie zawsze robię je bezpośrednio po, bo zdarza się tak, że później przechodzę też do treningu siłowego, no i nie chcę wytrącić, obniżyć temperatury ciała na tyle, żebym nie był w stanie już robić. Ciekawym zabiegiem jest to, że między jednym wysiłkiem a drugim, no organizm musi się przestawić troszeczkę na korzystanie, że tak powiem, z treningu wytrzymałościowego wejść w siłowy. Także to jest też ciekawe dosyć doświadczenie, ale no, ten stretching wykonuję raczej w osobnej jednostce, też raz w tygodniu, troszeczkę mało, to jestem tego świadomy, ale gdzieś to zwiększenie mobilności, które wykonuję przed treningiem, też rekompensuje mi troszeczkę te spięcia. A tak, no to poza tym, jak mam chwilę wolnego czasu, to oczywiście wchodzi to rolka, ale to już nie jest stricte po biegu, tylko w jakichś tam okienkach, jak mam w pracy, mam taką możliwość, albo delikatnie położę się w weekend na macie z kolcami, też później puszcza mi napięcie takie powierzchowne z prostowników grzbietów z okolicy odcinka lędźwiowego kręgosłupa, albo też czasami sobie stopą wejdę lub rozroluję stopę w wolnej chwili też na siłowni, jak mam okienko lub jakiś stretching mobility robimy z klientem. Także mniej więcej taka jest moja rutynka, zwłaszcza to od razu po biegu, co jest takim game changerem dla mnie i fajnie, fajnie to dla mnie działa, przez co no, mam wrażenie, że te nogi są świeższe, nie ma tych napięć, mogę więcej tych treningów jak na razie robić. Za chwilę przejdziemy do raportu. Trochę się pozmieniało, planowałem ten tydzień troszeczkę inaczej, ale ze względu na wyjazd, no niestety nie poszło wszystko zgodnie z moją myślą. Także raport tak naprawdę nagrywany w czwartek, bo no tak jak mówię, w piątek wyjeżdżałem, więc nie miałem możliwości później domontowania tego materiału, więc to jest raport z czwartku. Dzięki za dziś i do zobaczenia.
Dużo mówić, w tym tygodniu za bardzo nie pykło, jeżeli chodzi o treningi biegowe, tylko jeden interwał wjechał. No i do tego reszta tam treningów moich siłowych. Niestety na ten jeden dodatkowy trening biegowy nie starczyło czasu, bo no, mam wyjazd, więc on uciekł. Kalorii no to cały czas 3300, 3600, w zależności od tego, jak intensywne są te biegi i inne treningi. Siłowe bez problemu, cały czas ten niwelowanie napięć, tak jak już wcześniej mówiłem w filmie, bez najmniejszych problemów. Także było ok. No teraz aktywny wypoczynek na zwiedzaniu. Myślę, że to też pomoże troszeczkę. Szkoda, że ten bieg się nie udało zrobić, no ale po prostu nie było już czasu, więc nie chciałem się piłować na siłę, żeby zrobić ten bieg, więc no trudno. Nadrobimy w przyszłym tygodniu. Minimum będą musiały być te dwa biegi, bo inaczej to będzie no kiepsko. To byłoby wszystko na razie. Cześć.